Szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy powiatu buskiego, w dniu dzisiejszym pragnę przedstawić Państwu listę numer jedenaście. Komitet Wyborczy Wyborców Gospodarny Powiat Buski. Uczestnikami tych wyborów są ludzie z dużym doświadczeniem, którzy w ciągu swojego okresu pracy wykazali się dużą aktywnością w swoich środowiskach. Stawiamy na ludzi kompetentnych, uczciwych. Pełnomocnikiem Komitetu Wyborczego Gospodarny Powiat Buski, lista numer jedenaście, jest Tadeusz Gryc. Dziękujemy pełnomocnikowi za dotychczasową pracę, za to, że lista została zarejestrowana. Szanowni Państwo, w swojej pracy samorządowej pragniemy skupić się na kilku ważnych aspektach, które dla naszych mieszkańców są bardzo ważnymi. Chcemy postawić na edukację. Edukacja młodzieży w dzisiejszych czasach to bardzo ważne zadanie. Dlatego w dalszym ciągu modernizujemy szkoły, wyposażamy szkoły, a w najbliższym czasie chcemy wybudować nową salę w Zespole Szkół Techniczno-Informatycznych. Jesteśmy na etapie końcowym projektu uzyskiwania pozwolenia na budowę. Kolejnym ważnym zadaniem dla wszystkich mieszkańców jest modernizacja i remont dróg powiatowych. Chcemy, aby nasze drogi były bezpieczne, aby mieszkańcy mogli korzystać w sposób bezpieczny i aby wszyscy użytkownicy naszych dróg czuli się dla nich bezpieczni. Bardzo ważnym elementem jest zdrowie. Dlatego inwestujemy w nasz szpital. Przez te dwadzieścia pięć lat nie dopuściliśmy do prywatyzacji szpitala. Chcemy, aby dalej szpital był szpitalem publicznym. Dlatego chcemy, aby się rozwijał, aby był wizytówką powiatu buskiego. Bardzo ważną sprawą jest pomoc społeczna. Nasze społeczeństwo jest coraz starsze. Dlatego poprzez nasze działania chcemy zapewnić pełną pomoc dla osób starszych, dla osób niepełnosprawnych. Realizujemy wiele programów, z których te osoby mogą skorzystać. Mamy również ofertę dla naszych rolników. Chcemy zachęcić gminy do tworzenia gminnych spółek wodnych, aby doprowadzić do zdecydowanej poprawy regulacji stosunków wodnych na terenie wszystkich gmin powiatu buskiego. Mamy już dobre przykłady. Chcemy, aby we wszystkich gminach powiatu buskiego funkcjonowały gminne spółki wodne, aby można prowadzić porządną robotę w celu odwodnienia naszych użytków rolnych.
Szanowni Państwo, pragnę przedstawić teraz listę numer jedenaście w okręgu numer jeden, miasto gmina Busko-Zdrój. Liderem tej listy jest moja skromna osoba, Jerzy Kolarz, starosta buski, radny sześciu kadencji. Numerem dwa na liście jest Wiesław Marzec, radny Rady Powiatu sześciu kadencji, członek zarządu powiatu. Numerem trzy na liście jest Bogusława Majcherczak, radna Rady Powiatu, przewodnicząca Stowarzyszenia Razem Dzieciom. Numerem cztery na liście jest Piotr Wąsowicz, nauczyciel w pierwszym, dyplomowany w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Busku-Zdroju, były burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój. Numer pięć na liście to Dagmara Rawska-Kwolik, nauczyciel dyplomowany w pierwszym liceum ogólnokształcącym, przewodnicząca Stowarzyszenia Wychowanków Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego. Numerem sześć na liście jest Henryka Magdziak, pracownik medyczny w hospicjum w Busku-Zdroju, były sołtys wsi Mikołowice. Numerem siedem na liście jest Roman Sobczak, były dyrektor Biura Kryminalnego Komendy Głównej Policji. Numerem osiem na liście jest przewodnicząca Stowarzyszenia Klubu Wiraż Agata Brachowicz. Numerem dziewiątym na naszej liście numer jedenaście jest Jerzy Piasecki, pracownik Polskiej Grupy Energetycznej. Numerem dziesięć na naszej liście, numer jedenaście, Gospodarny Powiat Buski, jest Lucyna Wojnowska, były dyrektor Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących imieniem Kazimierza Wielkiego w Busku-Zdroju, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Busku-Zdroju. Szanowni Państwo, nasza lista numer jedenaście w okręgu numer jeden to lista osób doświadczonych i osób z dużym zaangażowaniem w sprawy społeczne. Szanowni Państwo, głosujcie na listę numer jedenaście, Gospodarny Powiat Buski. Liderem listy numer jedenaście, Gospodarny Powiat Buski, w okręgu numer dwa, obejmującym gminy Gnojno, Tuczępy i Stopnice, jest wicestarosta buski Stanisław Klimczak.
Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić kandydatów na radnych Rady Powiatu z Komitetu Wyborczego Wyborców Gospodarny Powiat Buski w okręgu wyborczym numer dwa, który obejmuje gminy Gnojno, Stopnice i Tuczępy. Nasza drużyna składa się z sześciu osób. Numer jeden moja skromna osoba, numer dwa Ludomir Reszczyński, zamieszkały Stopnica, radny Rady Powiatu, obecnie kierownik Oddziału Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Busku-Zdroju. Pozycja numer trzy Zbigniew Zioło, zamieszkały Tuczępy, radny Rady Powiatu w Busku-Zdroju, wiceprzewodniczący tej rady, lekarz. Pozycja numer cztery Lucyna Klamczyńska, zamieszkała Falki, gmina Gnojno, rolnik. Pozycja numer pięć Izabela Kubińska-Gąsior, zamieszkała Strzałków, gmina Stopnica, masażystka. I pozycja numer sześć Maria Musiał, zamieszkała Januszkowice, gmina Tuczępy, rolnik. Szanowni Państwo, miałem przyjemność przedstawić kandydatów Komitetu Wyborczego Wyborców Gospodarny Powiat Buski z okręgu wyborczego numer dwa, lista numer jedenaście.
W okręgu numer trzy obejmującym gminę Pacanów i Solec-Zdrój liderem listy numer jedenaście Gospodarny Powiat Buski jest obecny wójt gminy Solec-Zdrój Adam Pałys.
Szanowni Państwo, pozwolicie, że przedstawię kandydatów do Rady Powiatu z okręgu trzeciego. Na pozycji pierwszej jest moja osoba, Adam Pałys. Pozycja druga, Skop Wiesław, burmistrz miasta i gminy Pacanów. Pozycja trzecia, trzecia Kordos Jerzy, radny powiatu buskiego. Pozycja czwarta, Olga Nalepa, pracownik samorządowy Urzędu Gminy Pacanów. Pozycja piąta, Wiktorowicz Jolanta, własna działalność gospodarcza. I listę zamyka na pozycji szóstej Garstka Woźniak Katarzyna, pracownik samorządowy Urzędu Gminy w Solcu-Zdroju. Bardzo proszę oddać głos na tą listę. Jest to lista numer jedenaście, okręg numer trzy, gmina Solec i Pacanów.
Szanowni Państwo, pragnę zaprezentować okręg numer cztery obejmujący gminę Nowy Korczyn i gminę Wiślica. Lista numer jedenaście, Gospodarny Powiat Buski. Liderem tej listy jest radny Rady Powiatu, pracownik samorządowy Krzysztof Wojtaś.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że przedstawię kandydatów okręg numer cztery obejmujący gminy Wiślica, Nowy Korczyn. Pozycja numer jeden jest to moja skromna osoba. Pozycja numer dwa Andrzej Lasak, naczelnik Wydziału Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska Starostwa Powiatowego w Busku Zdroju. Pozycja numer trzy Barbara Karnawalska, dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Nowym Korczynie. Pozycja numer cztery Krzysztof Gajek, kierownik Samorządowego Ośrodka Zdrowia w Nowym Korczynie. I pozycja numer pięć Aneta Łuczyńska, nauczyciel Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Wiślicy. Szanowni Państwo, zapraszam do głosowania w wyborach siódmego kwietnia na listę numer jedenaście w okręgu numer cztery. Dziękuję.
Szanowni Państwo, zapraszamy w dniu siódmego kwietnia do udziału w wyborach samorządowych. Głosujcie na najlepszą listę. Listę numer jedenaście, Gospodarny Powiat Buski.